Dzień dobry. Dzisiejszym antybohaterem w naszej audycji będzie poseł PiSu, który w ostatnich tygodniach wysuwa się na awangardę wśród głosicieli higienicznego, sanitarnego apartheidu. Poseł ten, który w tak radykalny sposób naciska aktualnie na rząd, by wprowadził różne formy przymusu sanitarnego, wcześniej zajmował się aborcjami i trzeba tutaj powiedzieć, że na krótko przed rozpoczęciem swojej wieloletniej, wielokadencyjnej kariery w polskim parlamencie i w europarlamencie z ramienia PiSu dokonał około tysiąca aborcji, jak sam o tym mówi. Przez niektóre artykuły jest określany jako aborcyjny król i ta liczba miała stawiać go w awangardzie, jak sam określał to później, zabijania dzieci. Jak sam poseł Piecha stwierdza, w czasie swoich studiów medycznych przechodził przez pewną formę kształtowania swojego podejścia do procederu aborcyjnego, że ulegał tam w pewnej formie odczłowieczania, dehumanizacji, która pozwalała mu potem patrzeć na aborcję na zimno i przenosić winę za tą sprawę na kobietę. I tutaj to, co trzeba powiedzieć, to, że o ile sytuacja kobiet często jest bardzo trudna i odwołuje się do naszej empatii, o tyle chyba trudno oczekiwać tego samego wobec, jak sam to Bolesław Piecha określał, wobec odczłowieczonych lekarzy. I tutaj chciałem postawić pewną paralelę pomiędzy jego podejściem właśnie do aborcji, które to miało rzekomo zmienić się po zobaczeniu jednego z antyaborcyjnych filmów, który miał zrozumieć, że tak naprawdę to, co uznawał jako rutynowy zabieg, było zabijaniem dzieci, a jego podejściem aktualnie do sanitaryzmu. Tak naprawdę, jeśli chcemy wierzyć w szczerość przemiany Bolesława Piechy, wymaga to od nas dużo dobrej woli, ponieważ gdy w zeszłym roku naszymi mediami wstrząsała szeroka awantura na temat wyroku Trybunału Konstytucyjnego, Bolesław Piecha znowu brzmiał jako aborcyjny głos w swoim PiSie, ponieważ podkreślał, że z wyrokiem Trybunału niezbyt się zgadza i niezbyt się cieszy, że taką mamy konstytucję, no ale nie jest to po jego myśli. Też jest znany z wypowiedzi takich jak ta, która mówiła, że, że N F Z powinien wskazywać listę miejsc, w których można dokonać legalnej aborcji. Więc jeśli chcemy na to spojrzeć z perspektywy nagłej zmiany o sto osiemdziesiąt stopni, w której, po której to człowiek już nie myśli tymi samymi kategoriami, to znaczy, że zaczyna rozumieć, że to, co wcześniej uznał jako zabieg, nagle widzi jako zabijanie dzieci, no to jego słowa w stylu, że niezbyt go ten wyrok cieszy, zastanawiają i każą zadać pytanie, na ile szczera jest jego postawa. W niektórych artykułach pojawiały się głosy, że jego niezadowolenie z wyroku Trybunału było tak duże, że w pewien sposób był prowodyrem pojawiania się realnych napięć wewnątrz PiSu, co przy pośle, który ma sto procent głosowania zgodnego z dyscypliną partyjną w kwestii kluczowych głosowań, myślę, że jest dosyć charakterystyczne. Tych wszystkich nieścisłości nasz antybohater wciąż uchodzi jako lider, powiedzmy, antyaborcyjnej twarzy PiSu. On sam mówi o tym, że kwestie napięć psychicznych związane z jego dylematami związanymi z aborcją doprowadziły go do choroby alkoholowej, z którą walczy od dwudziestu pięciu lat. Tutaj jednak należy zadać sobie pytanie, na ile jest jego przemiana szczera, na ile jest tylko wynikiem cynicznej koniunktury.
Jeśli przyjrzymy się tej sprawie bliżej, to pojawia się wątpliwość, ponieważ osoba, która dokonała tych tysiąca aborcji ręcznie i bezpośrednio, musiała zobaczyć film, w którym zostało to przedstawione, by móc zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi. Wydaje się, że tak naprawdę panu Bolesławowi musiało widocznie brakować albo ludzkich uczuć, albo wyobraźni, skoro dopiero w ten sposób zrozumiał, co tak naprawdę robi. I w tym momencie, jeśli popatrzymy na jego zacięcie w kwestii promowania sanitaryzmu, wydaje się, że jest to jednak dosyć spójne z tym, o czym mówił wcześniej i że tak naprawdę nie uszło z niego zupełnie to sformatowanie jeszcze z czasów komunistycznych studiów na Akademii Medycznej w Katowicach. I dosyć znamienne jest to, że, że gorliwość naszego antybohatera sięga tak daleko, że mówił, że byłby w stanie nawet wejść w pakt z diabłem, byle tylko przepchnąć sanitaryzm przez polski parlament w razie oporu innych członków swojej partii wobec takich rozwiązań prawnych. Jest, jak sam o tym mówi, zwolennikiem pójścia na całość, a to, co proponuje ludziom, to testy dwa, trzy razy w tygodniu, tak by w jakiś sposób odczuwali, że coś jest z nimi nie tak. I jak sam mówi, te testy są nieprzyjemne i on jest tego świadom i mają być nieprzyjemne. Można powiedzieć, że tak samo aborcja, jak i sanitaryzm to są dwie fasady bardzo podobnego modelu myślowego i trudno sobie wyobrazić, nawet wierząc w jego przemianę w podejściu do aborcji, jednak i tak wolałbym, żeby to nie osoba, która była w stanie z zimną krwią dokonać tysiąca aborcji, mogła decydować o takich sprawach właśnie jak nieprzyjemne, wielokrotne, powtarzające się testowanie oraz różnorakie formy przymusu sanitarnego. Bo i kto wie, czy za kilka lat nie będzie tak, że poseł Piecha będzie nam mówił, że on tak naprawdę się mylił, że nie wiedział, co się dzieje i że tak ukształtowano go na komunistycznych studiach medycznych. Jeśli chodzi o jego życie prywatne, to nie chcę tego tematu zbytnio rozwlekać. Portale związane z miastem Rybnik, w którym działał i w którym działa jego klinika aborcyjna, były często zainteresowane jego życiem prywatnym. Ja tutaj tylko chciałem zwrócić uwagę na kilka artykułów, które wskazywały, że działał w sposób nepotyczny, że upychał członków swojej rodziny po różnych posadach związanych z agencjami rządowymi. Podsumowując, chciałem tutaj powiedzieć, że na bezczelność zakrawa lansowanie niegdysiejszego króla aborcji, aktualnie jako postulowanego króla apartheidu, i że spoglądając w oblicze tego człowieka, który dokonał rzeczonego tysiąca aborcji, możemy sobie równie dobrze wyobrazić, że byłby zdolny do bardzo wielu różnych rzeczy, z których by się potem pewnie też i dosyć swobodnie rozgrzeszył. Dziękuję za uwagę.